Odkąd istnieje nauka i dietetyka, zmienia się podejście do żywienia. Co jest zdrowe, a co nie, a zwłaszcza jeżeli chodzi o żywienie pod kątem siłowni. I kiedyś powstały mity na temat takiego żywienia, które zostały z nami do dzisiaj. <laughs> Sam kiedyś za młodych lat wierzyłem, że ketchup zwiększa produkcję nasienia. <laughs> Dlatego dzisiaj postanowiłem znowu pobawić się w pogromcę mitów. I żeby ten filmik nie był za długi, nie będę wszystkiego wyjaśniał ze szczegółami. Tak czy inaczej, nie wierzcie mi też na słowo, bo tak właśnie powstały te mity. Ktoś kiedyś coś komuś powiedział, później ta osoba coś przekręciła i bum! Wszyscy są zmieszani. Dlatego miłego oglądania i jeżeli chcecie, sprawdźcie dokładnie sami. Numer jeden. Jedzenie za dużo jajek jest dla ciebie szkodliwe. To chyba jeden z najbardziej znanych i najczęściej słyszanych mitów, jakie istnieją. I całe zamieszanie wzięło się z tego słowa cholesterol, bo w jajkach znajduje się cholesterol, ale on nie ma praktycznie nic wspólnego z tym cholesterolem, który krąży w naszych żyłach i powoduje choroby serca. Tak więc nie macie się czym martwić i smacznego jajeczka. Uuu, tutaj dostanę po uszach, ale numer dwa. Bramka anaboliczna trwa tylko godzinę. Kiedyś padło słowo, jedz przynajmniej jedną godzinę po treningu, a będziesz miał najlepsze efekty, jakie możesz mieć. Bramka anaboliczna. Sam w to kiedyś wierzyłem, ale prawda jest taka, że bramka anaboliczna nie trwa godziny tylko po treningu, tylko nawet w niektórych przypadkach do trzydziestu sześciu godzin. Więc nie musisz biec po treningu i taranować każdego po drodze, żeby coś zjeść i wziąć tą miarkę kreatyny. Nie zaszkodzi, ale nie musisz. Numer trzy. Jedzenie dużej ilości białka jest dla ciebie szkodliwe. To jest to, co dużo osób niećwiczących powtarza. Jeżeli będziesz jadł za dużo białka, będziesz miał słabe kości. Jeżeli będziesz jadł za dużo białka, to wysiądą ci nerki. Nie. Jest udowodnione, że zwiększona ilość białka w diecie ma naprawdę wiele plusów. Buduje masę mięśniową, po-, e, pomaga nam spalić tłuszcz, zapobiega różnym chorobom, czujemy się bardziej syci, czyli bardziej najedzeni po posiłku i wiele, wiele innych. I nie, nie osłabną ci kości, jeżeli będziesz jadł więcej białka i też nerki ci nie odpadną, jeżeli będziesz jadł więcej białka. No ale co jeżeli już zjemy więcej białka niż potrzebujemy? To samo co z innymi rzeczami. Nasze ciało po prostu zamieni to jako energię i wykorzysta to jako energię. Ale hej, spokojnie, wszystko w nadmiarze jest szkodliwe dla nas. Mimo że nie jest do końca określone, jaka ilość białka może być dla nas szkodliwa, dopilnuj, żeby dziewięćdziesiąt procent twojej diety nie składało się z białka. Numer cztery. Nie powinno się mieszać węglowodanów i tłuszczy w jednym posiłku. Według mnie to jest następne nieporozumienie odnośnie żywienia. Jeżeli będziesz jadł tłuszcze i węglowodany razem, to przytyjesz. I ta logika prawdopodobnie wzięła się z tego, że jeżeli będziesz jadł te tłuszcze i węglowodany razem, możesz przekroczyć swoje zapotrzebowanie na kalorie. Dlatego jest lepiej jeść coś o niskiej zawartości tłuszczu albo o niskiej zawartości węglowodanów.
Ale prawda jest taka, że dopóki będziesz się trzymał swoich kalorii, to nic ci nie będzie. Powiem więcej, fakt jest taki, że dobrze zbilansowany posiłek z zdrowych tłuszczy, z nieprzetworzonych węglowodanów i z chudego białka może mieć o wiele lepsze efekty w twoim celu. Nieważne, czy to jest spalanie tłuszczu, czy budowanie mięśni. Więc smacznego! Mit numer pięć. Im będziesz jadł częściej, tym szybciej spalisz tłuszcz. Pierwsze, co robimy, kiedy chcemy się dowiedzieć, jak schudnąć, czytamy gazety, czytamy artykuły w internecie. I pierwsze, co wychodzi, jest jedz częściej. I przestajemy czytać. <laughs> Widzisz, jedzenie często wcale nie oznacza, że spalisz tłuszcz. Powiem więcej, to, że spalasz tłuszcz, wcale nie jest spowodowane tym, że jesz więcej. Fakt, uczymy się jeść regularnie i jest to zdrowsze dla nas. Ale to wcale nie jest jednoznaczne z tym, że od razu schudniesz. Istnieje coś takiego jak okno żywieniowe. Po angielsku intermittent fasting. Polega to na tym, że masz pewien okres podczas dnia od tej do tej godziny, żeby zjeść wszystkie swoje kalorie. Jest to sprawdzony i dobry sposób, więc jeżeli Cię to interesuje, poczytaj o tym. Numer sześć. Zupki chińskie tuczą. Okej, okej, są tuczące, ale równie dobrze bym mógł to nazwać jabłka są tuczące. Wszystko jest tuczące i, i nic nie jest tuczące. Co? Fakt jest taki, że niektóre produkty mogą pomagać odkładać tłuszcz albo go spalić. Ale prawda jest taka, że nie przytyjesz, dopóki nie przekroczysz swojej dawki kalorycznej. Więc jeżeli zjesz od czasu do czasu jakieś ciastko polane bitą śmietaną, polane syropem czekoladowym, posypanym wiórkami kokosowymi, to nie przytyjesz od razu. Równie dobrze możesz zjeść trzy tysiące kalorii w sałacie. Jeżeli przekroczysz kaloryczność tą sałatą, jeżeli dasz radę, to przytyjesz. Dopóki twoje kalorie będą się zgadzać, nic ci się nie stanie. Mit numer siedem. Unikaj tłuszczy, jak chcesz spalić tłuszcz. Fakt jest taki, że tłuszcz... Nie. Fakt jest taki, że jeden gram tłuszczu ma dziewięć kalorii. To jest prawie dwa razy więcej od białka i węglowodanów. Ale tłuszcze grają bardzo, bardzo ważną rolę w spalaniu tkanki tłuszczowej z naszego ciała, więc upewnij się, że jesz optymalną ilość zdrowych tłuszczy, a zobaczysz, jakie cuda to może zdziałać. I numer osiem, i widzę to coraz częściej. Po co ci warzywa na masie? Powiem krótko. Warzywa to nasze główne źródło witamin. Oprócz tego porcja warzyw bardzo pomaga w procesach trawiennych i wchłanianiu tego białka, które tak bardzo potrzebujesz do obudowy swoich mięśni. Więc pamiętaj, jedz swoje warzywa, Jasiu. I tu macie osiem mitów na temat żywienia, które ludzie nadal wierzą. I jest ich jeszcze tona. I może znacie jakieś. Podzielcie się ze mną w komentarzach i powiedzcie mi, czy się zgadzacie ze mną, czy nie. Jeżeli nie, to powiedzcie dlaczego. Może się czegoś nowego nauczę. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Peace.